Spójrzcie i zapamiętajcie dobrze. Taki widok od dawna zaginął w umysłach ludzi żyjących na tym świecie. Nic nie zwiastowało tego, co miało nastąpić. Ba, jeśli ktokolwiek przepowiedział ten los, został wyśmiany. Był piękny dzień, na łąkach motyle i króliki, w miastach zaś targi pełne ludu. Jednak miało się to prędko zmienić. Oto 7 dni przed czasem zmiany w zapomnianej prastarej budowli poczęły się dziać błyski i powstał portal, pobłyskując czerwonym blaskiem. Najbardziej tęgie umysły poczęły badać go, lecz gdy skończyły, było już za późno, by powstrzymać to, co nieuniknione. Portal zmienił barwę na niebieską, aktywując się i prędko wciągnął co żywe, a teren zniszczył doszczętnie. Gdy wszyscy się obudzili, okazało się, że znajdują się w jaskiniach. Zostali również pozbawieni pamięci o ich życiu z powierzchni, to też nie pamiętali, jak wiele stracili. Ludzie podzielili się na 4 grupy. Czarodzieje udali się na wschód, gdzie utworzyli miasto w chmurach, Wizaton, klejnot wschodu. Ludzie badający naturę poszli na północ, założyli Terdalis, miasto równowagi. Kowale, hutnicy i ślusarze zainteresowani metalurgią wybrali się na południe i osiedlili się w Harnhog, miejscu sprzyjającym tym pracom. Reszta, która chciała się cieszyć w miarę spokojnym życiem, ruszyła na zachód. Przy brzegach podziemnego oceanu powstało Szelabaj, miasto unoszące się na wodzie. Czas biegł, miasta się rozrastały, zapomniane wieści wkrótce miały uderzyć na nowo. Pojawiły się nowe problemy. Każde miasto boryka się z innym. Przybądź, podróżniku, zwiedź te skalne korytarze i uratuj świat przed zagładą. Dobra, to by było na tyle. Do rzeczy! Nowa edycja serwera TerraSite startuje już 19 listopada o godzinie 15. Przybądź i doświadcz wyjątkowych jej elementów. Mapy złożonej w pełni z jaskiń, na której znajdą się 4 ręcznie budowane miasta i ich mieszkańcy. Odkryj je, by móc się do nich przenosić w dowolnym momencie, a jeśli będziesz pierwszy, otrzymasz nagrodę, a twój nick będzie ukazany każdemu w trakcie odwiedzenia danego miasta. Pomóż każdemu z jego problemem, a otrzymasz wspaniałe nagrody. Szukaj sekretów rozmieszczonych po mapie, nigdy nie wiadomo, co znajdziesz. Życzymy wam miłej gry na nowej edycji i do zobaczenia na otwarciu.